Przy odrobinie szczęścia jutro będziemy w kopalni.
Dopiero jutro?
Tak to bywa, ale trzeba jutro wstać o brzasku.
Skoro mamy tyle czasu, to może opowiemy sobie, jak tutaj trafiliśmy.
Ty zacznij.
No dobra, więc byłem paladynem i brałem udział w bitwie z orkami pod farmą Monara. Podczas bitwy zginął mój generał, a ktoś mnie wkręcił, że niby go zabiłem podczas bitwy. A twoja historia?
Ech, no dobrze, jestem synem Gomeza.
Co?
Sam wiesz, że Gomez ma na swoim dworze dużo pań lekkich obyczajów.
No tak.
Nie traktuje mnie specjalnie, ale też niezwyczajnie. Gdy się urodziłem, Gomez kazał wyćwiczyć mnie na najlepszego cienia w obozie. Już późno, lepiej idź spać. Dobranoc.
Dobranoc.
Panie! Panie! Wracam prosto ze zwiadu w obozie orków. Nie mam dobrych wiadomości. Orkowie szykują się do wojny, już rozpalają swoje piece i kują broń. Formują tam armię na tyle dużą, aby podbić nasz obóz i całą kolonię. Pracują bez przerwy, kując tylko broń i wznosząc mury oraz wieże ich twierdzy. Co mamy robić, panie?
Ty nic nie musisz robić. Masz zbyt ważne informacje, mój drogi przyjacielu. Nikt nie może się o nich dowiedzieć, a zwłaszcza kopacze. Nie chcemy im zaprzątać głowy zbędnościami, prawda? A wiesz, co robimy w obozie z człowiekiem, który za dużo wie?
Już jesteśmy na miejscu.
W końcu! Myślałem, że nigdy już nie dojdziemy.
Ja na razie będę przebywał w kopalni, ale wy macie się teraz zgłosić do zarządcy i odebrać kilofy. Zrozumiano?
No, więc do zobaczenia.
Hej, Nord. Hej, Nord. Jak dobrze, że w końcu wróciłeś. Nie miałem z kim pogadać przez ten cały czas.
Też się cieszę, że cię widzę, Edgarze.
A co, pewnie jesteś tu znowu na wymianie kopaczy? Jakbyśmy nie mieli własnych problemów, to jeszcze musimy bronić kopaczy. A skąd wiesz, czy któryś nie trafił tutaj za zabicie twojej matki? Mówię ci, czasy się zmieniają, coraz więcej problemów. Jak nie nowy obóz, to jeszcze orkowie. Ciężko teraz jest, no ale zawsze można dobrze zjeść i popić. Co ty na to? Chodź i wypijemy jak kiedyś, w końcu masz przerwę, to jak ja stawiam.
No to chodźmy się najeść i porządnie napić.
Hej ty.
Słucham?
Myślisz, że od tak możesz sobie wejść do kopalni?
No, jestem tu nowy i nie za bardzo wiem, gdzie się mam zgłosić.
To dobrze trafiłeś. Bierz kilof i zasuwaj do kopalni.
Nie ma to jak dobre piwo.
Pij póki jest, niedługo może go zabraknąć. Nie wytrzymamy dłużej ataków nowego obozu, a mało kto wie, że orkowie szykują się do podbicia kolonii, ale to zakazany temat.
Przydałby się ktoś, kto by nas uwolnił od bariery i orków. Taki bohater.
Bohaterzy są w Khorinis, nie w kolonii.
Witamy w kolonii.